Lecznice Provet to nowoczesne i profesjonalnie wyposażone placówki specjalistyczne dla zwierząt. Nasz zespół tworzą kompetentni i doświadczeni lekarze specjaliści z różnych dziedzin weterynarii. W naszych przychodniach oferujemy kompleksowe leczenia, badania, w tym E K G i U S G, a także konsultacje z zakresu dermatologii, kardiologii, chirurgii i żywienia zwierząt. Na miejscu wykonujemy wszelkiego rodzaju zabiegi i operacje. Oferujemy także usługi rehabilitacji, która jest niezbędnym uzupełnieniem leczenia operacyjnego i farmakologicznego. Poprawia jakość życia zwierząt, pomaga w usprawnieniu narządów ruchu, łagodzi ból i likwiduje stany zapalne oraz przywraca sprawność fizyczną. Dla wygody naszych klientów udostępniliśmy samoobsługową myjnię. To idealne rozwiązanie, szczególnie dla właścicieli większych psów. W naszej myjni komfortowo i bezstresowo można wykąpać i wysuszyć swojego pupila, a dodatkowo wykonać również inne zabiegi pielęgnacyjne. Zapraszamy do naszych lecznic. My wiemy, jak najlepiej zatroszczyć się o zdrowie i wygląd Państwa zwierząt.